Zagrajmy w Rimworld na modach ze wszystkimi DLC. Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy bezpośrednio po poprzednim, także myślę, że będzie spoko. Udało nam się w poprzednim odcinku znaleźć divera, także spoko. Pytanie się pojawia, kiedy będziemy mogli w końcu, <laughs> kiedy będziemy mieli na tyle dużo osób, żeby móc je wysyłać gdzieś tam. To też jest fajne, fajna by była rzecz, nie? Tak myślę. Dobra, jeżeli chodzi o anomalię, proszę o tak. I dzięki temu shaping będziemy mogli stworzyć automatyczny harvester. To myślę jest fajna rzecz. Następnie build copy. Tyk, tyk, tyk. To możemy zrobić w ten sposób. Ok. Jak to zostanie ukończone, data hack. Czekaj, czekaj, czekaj. O, super. Ile to można? Jeszcze chwilę. Czy w sensie chyba nie potrzebuję w ogóle. Water departure. Nie. Nie idź. Zostań z nami. No trudno, no niech będzie. Szkoda. Wolałbym, żeby to było, żeby został, no ale trudno. Jeden z ziomeczków niestety opuścił nasze progi. Oh, Hemogen. Bloodfit na Lefi. Dobra, na Normanie też. Okej. I na Cat. Dobra. Następnie mine, mine. A, to nie, okej.
Okej, w ten sposób. Dobra. Jest 15. Dobra, nie rozumiem. Plus 0 na dzień. Dlaczego plus 0 na dzień jest? Nie rozumiem tego. Słyszę, że ktoś ścina drewno. Ścina drzewo. Dobra, Norman, dlaczego ty tego nie robisz? Okay. Nie, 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 nie ma resting. Na razie masz to ogarnąć. Jak to ogarniesz, to idź se spać w porządku, ale teraz masz to zrobić. Pięknie. Slightly impressive. Nice. Czyli teraz już powinni mieć nic. Listen bedroom, to, ok. Slept in cold. A czemu spałeś w zimnie? Jest 19 stopni. Nie rozumiem tego. No ale dobra. Temperature. Jak tak, to ogarniemy to w ten sposób. No i przez to również wentylację, tak? Okej. Shuffle arrived. Shuttle. Campbell. Campbell, czyli kolejna osoba nas niestety opuszcza. Gear. No dobra, nie masz na sobie nic ciekawego. Quest completed. What's arrived? Tech print. Jump packs. Cody. Dobra.
Jump packs, nice. 19. Już mam 19 punktów, jeżeli chodzi o inteligencję, także wspaniale. Boris niech będzie, działaj na tym punkcie. Tu jest nice. Teraz tak. Floors. Strill. Na razie to będzie niestety małe. Ale tak musi być. Tu wybuduj kopię, czy nie? Możemy zrobić w ten sposób. O, akurat zapis, wspaniale. I powinno być dobrze. Fire, fire, fire. Dobra, jest git. Tu bym chciał jeszcze, żebyście to pogasili. Dobra. Tutaj działa to w ten sposób. Nie rozumiem tego. Dobra. Pom, pom, pom. All the was from. Okej. Okej. Nie wiem, może potrzebuję po prostu być dalej tutaj zabudowany. Co tam leży? Hemogem pack. Nice. Umeko! Mendo. Ktoś jej pomoże? Pomoże. Super. Niestety ogień znowu tutaj powstał. To bardzo niedobrze. Ty się chyba uczysz teraz, tak? Nie rozumiem. Wiemy, wiemy, wiemy. Hunter, Umeko, nie dostaniesz chyba broni, koleżanko. Dobra, dostaniesz jakąś. Shortbow, nie będzie. Dobra, co tym możemy zrobić? Make Gladius. Torture Crown.
Nie rozumiem. A, o. Fajne. Ile potrzebujemy do tego metalu? Mamy 300. Clear all. Najchętniej bioferytem bym to robił. Czy bioferytu mamy dwie sztuki raptem? Nie rozumiem tego, czekaj. Tak, mamy bioferytu dwie sztuki. No nic. Niech będzie, no. Ze stali będziemy robić. I tak ze trzy. Dobra, i Cody, przyjacielu mój sympatyczny, gdzieś powinniśmy mieć... Nie, to musimy najpierw questa ogarnąć. Data hack, accept quest. Tak jest. Mechanitor ship. Dobra. I Cody. Cypher. Mouse, gdzie jesteś? Co ty, Cody, tak wolno idziesz? Nie rozumiem. Czemu Cody tak wolno chodzi? Nie, paniał. Co tobie jest? A, food poisoning. Kurde, zły moment. Okej. O, o. Może być problem. Uciekaj. Piercing spike. 5. Dobra.
Dobra. Cody, odejdź. 37, dobra. Kurde, mouse nam padł. No nie żygaj teraz, błagam cię, no. Możesz. No ja pierdzielę, no. Nie wierzę. Long jump. Skończ żygać, no kuźwa chłopie. Nie wierzę, co za chłop. Dobra. Ty masz mele niskie, ty masz dobre.
Dobra. Git. Coagulate. Nie. Niestety nie możemy tego na razie zrobić. Oj, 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 oj. O. Cody Computer. Dobra, żyćko. Dobra, jest git. Niestety mouse już nie jest z nami. A szkoda. Cody potrzebuje pomocy. Dlaczego? Nie powinien potrzebować więcej pomocy. Ale trudno. Mechlink? Jak się pozbyć tego mechlinka? Popsuło się. No nie wierzę. Food poisoning. Dalej food poisoning. Ktoś to robi, kto nie wie, jak to robić. Cannot walk. Ok. Norman, ty to zrób. Dobra. To mamy. Szkoda, że mouse umarł, ale no trudno. Tak też się zdarza. Somewhat impressive. Ok. I teraz tak, jeżeli chodzi o ideologię. Hindu, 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 perfect figure, ideogram. Jak to wygląda? Coś takiego. Okej. Okej.
Cody, weź szybko wstawaj. Bo udajesz, że coś jest nie tak. A tak naprawdę wszystko jest git. Monument. Nie, nie będziemy na razie go budować. Bez sensu. Co ty, Norman, robisz? Dobra. I jeżeli chodzi o temperaturę, też chciałbym to ogarnąć, żeby było w miarę chłodno. Tutaj cynie, tak. Meko została wyleczona. Nice. Diver. Niech będzie. Cody. Pytanko. Gladius Nerve Spiker. Jest. Ty dalej jesteś chory. Cooking 3. Work. Umeko. Nie, niech ona tego nie robi. Bo to tylko gorzej się przez to dzieje. A to będzie medical. Nie 4, 3. A prądu nie ma. Pociemu, pociemu. Reinstall, reinstall. To też przeniesiemy. Już nie. C. I teraz. O. Tak to zrobimy. Dobra, Cody. Ja chcę, żebyś tego linka sobie przyczepił do głowy. Tak. Pięknie.
Okej. Threat. Na razie nie chcemy. Jump to location, git. Czy... What's arrived? Constructoid untouched. Serio? Przez to wbił. Niedobrze. Dobra, mamy konstruktoida, także jest spoko. Pytanie. Okej. Jump to location. Wooden dresser. Gdzie on jest teraz? Tu polas. Dobra. No okej, dobra. On będzie robił. Biotech, Detrest, nie wiem. Nie wiem, gdzie to można znaleźć. Teraz te rzeczy konstruktowe. Mitologii na pewno nie. Max, ok. Mamy mechanoida. Ale nie mam pojęcia. Power może? Solar Generator. To można by w ten sposób wybudować. Ale nie, bo ja chcę w pierwszej kolejności, kurde, żeby mógł gdzieś spać ten ziomek, bo on ma prąd w sobie i trzeba go ładować, nie? Rimatomics. Okej. Nie mam pojęcia. Jak mam być szczery. Dobra, trudno. Na razie będzie to w ten sposób. No właśnie, może tutaj to będzie gdzieś. Records, ok. Biotech. Basic MechTech. Standard. O, właśnie. Czyli po tym będzie to. I myślę, że <laughs> dzięki temu będzie można wybudować tego typu rzeczy. No dobra, no ale to by było na dzisiaj. O. Kolejne nauki zostały ogarnięte. No dobra, niech będzie. Ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!